Witam Was bardzo serdecznie. Postanowiliśmy, że będziemy nagrywać też troszkę inny format dla Was. Nie tylko taki rozrywkowy, ale też taki trochę bardziej poważny na tematy, które dotyczą w zasadzie wszystkich nas, naszych wrażliwości, emocji, uczuć, tego jak komunikujemy się między sobą w naszych relacjach, związkach, rodzinach. Przede wszystkim jak patrzymy na siebie, na swoje ciało, na swoją wrażliwość, albo jak właśnie nie patrzymy. Co, zaimponowałem Ci?
Nie.
Tak, tylko nie chcesz powiedzieć.
I na pewno nie jesteśmy żadnymi ekspertami w tej dziedzinie, ale mamy swoje doświadczenie życiowe, mamy swoje doświadczenie w związku, w relacji i pomyśleliśmy po prostu, że będzie fajniej te nasze rozmowy, które odbywamy też między sobą, przedstawić też Wam i wyjść do Was właśnie z czymś głębszym, a nie tylko z vlogami, z jakimiś wyjazdami i tak dalej.
Dzisiejszym tematem, jaki poruszymy, takim ogólnym, będzie czego nauczył nas związek o nas samych. I pierwszą rzeczą, jaką poruszymy, to będzie pytanie, kim byliśmy, jak się poznaliśmy? Kim byłaś, jak mnie poznałaś?
<laughs> Kurczę, przede wszystkim pierwsza rzecz, jaka przychodzi do mnie, to taka konkretna maska, którą miałam na sobie. Maska, która chciała być bardzo śmieszna, rozrywkowa. Maska, która była bardzo często arogancka. Byłam już na ścieżce rozwoju, bo to był sam początek, ale na pewno nie miałam takiej świadomości, samoświadomości, jak mam teraz. Czułam się zagubiona. Pamiętam jeszcze kilka miesięcy zanim zaczęliśmy być z Damianem, że w okresie studiów chodziłam na imprezy i na tych imprezach zależało mi, żeby kogoś poznać, bo czułam się samotna. Później wracałam na mieszkanie i w ciągu tygodnia nawet potrafiłam kupić sobie piwo smakowe Somersby i je pić sama, gdzie teraz to jest dla mnie abstrakcyjne. Więc na pewno byłam zagubiona, ale też bardzo potrzebowałam tej drugiej osoby obok siebie. I myślę, że ten kontrast jest dla mnie najbardziej widoczny i myślę o tej Paulinie w tym kontekście z tamtych czasów. Jestem też ogromnie za nią wdzięczna, bo gdyby nie tamta Paulina, to nie byłabym teraz w tym momencie, tu gdzie jestem, ale była mocno zagubiona na pewno.
Co byś jej powiedziała, jakby siedziała tu obok ciebie?
Ojej.
Że ją kocham? Po prostu. I bym ją przytuliła i powiedziała, że już teraz jest wystarczająca. A ty kim byłeś, kiedy się poznaliśmy? Jak pamiętasz siebie?
No myślę, że też miałem wiele masek, ale myślę, że taką największą z nich, która od razu wybija gdzieś tam do mnie, to było właśnie to, że bardzo potrzebowałem dużo atencji, co w sumie jeszcze później długo, długo w związku też wybrzmiewało, że potrzebuję atencji. I nadal czasami się gdzieś przebija. Wiadomo, że to już nie jest w ogóle ten poziom, ale to jak bardzo ja potrzebowałem wtedy tej atencji, to było aż straszne, jak sobie teraz przypomnę. Zwłaszcza, że ja wtedy nie potrafiłem być sam. Właśnie ja też przede wszystkim był ten aspekt, że ja ciągle albo kogoś szukałem, albo chciałem być z kimś. Nie chodzi tylko o związek, ale o jakichkolwiek ludzi. Czułem się sam źle w swoim towarzystwie i jak byłem sam w jakieś dni, albo co gorsza w weekend, no to odczuwałem to tak, że coś jest ze mną nie tak, że coś jest źle, że jestem jakiś niefajny, taki, siaki, owaki, bo jestem sam i ta samotność bardzo mi przeszkadzała. I myślę, że to było najgrubsze z tego wszystkiego. I też bardzo cieszę się, że udało mi się z tym uporać, chociaż nie od razu, bo dopiero po 2 czy 3 latach tak naprawdę tego, jak byliśmy razem, pewne takie sytuacje w życiu mocne sprawiły, że nauczyłem się zajebiście czuć w swoim towarzystwie i teraz jest dosłownie wręcz odwrotnie. Raczej stronie <clears throat> od jakiegoś większego towarzystwa. Może to trochę dziwnie zabrzmi. Znaczy, no ja zawsze byłem introwertykiem, pomimo że właśnie kiedyś wbrew tej naturze się zachowywałem i szukałem cały czas atencji, chciałem się spotykać, iść na imprezy i tak dalej. Byle z kim, byle jak, byle gdzie, byle pojechać, byle nie być samemu. No, a teraz jest właśnie totalnie odwrotnie. Drugie pytanie brzmi, z czym każdy z nas wchodził do naszego związku, z jakimi schematami o relacjach, jak relacja powinna wyglądać.
I myślę też wizjami może.
No.
U mnie na pewno, i myślę, że potwierdzisz to, dużym aspektem była Zosia Samosia, że chciałam wszystko robić sama, że nie chciałam Cię prosić o pomoc, więc od razu nie było we mnie takiego oczekiwania względem Ciebie, tego, że chciałabym, żebyś mi pomagał. Pamiętam nawet w momencie, jak jechaliśmy autem, byliśmy na zakręcie między Ziemiełowicami a Jastrzębiem. <laughs> Rozmawialiśmy o tym, że ty tłumaczyłeś mi, że mogę odpuszczać, mogę cię prosić o tą pomoc. Wtedy chodziło o jakieś sprawy domowe na mieszkaniu chyba jeszcze wtedy w Opolu. I tak myślę, że z miesiąca na miesiąc uczyłeś mnie tego, że mogę na tobie polegać, że mogę prosić cię o pomoc, bo wiadomo, przez to jak widziałam, jak działa dynamika na przykład u mnie w domu i moja mama bardzo dużo rzeczy robi sama, robiła sama, to ja automatycznie też się tego nauczyłam i tak nauczyłam się działać, a ty mi pomogłeś to zmienić i to było dla mnie takim zdziwieniem, że tak się da, że tak to może wyglądać. Później oczywiście ta moja perspektywa też mocno się zmieniła i wręcz czasami chciałabym, żebyś więcej mi pomagał. <laughs> Ale na przykład to też mi daje teraz, w tym momencie, pomyślałam sobie o tym, że daje mi to taką perspektywę, spojrzenie, że to i tak było więcej niż to, z czym ja weszłam w mojej głowie, w tą relację. Nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Więc dziękuję Ci za to. A z jakimi jeszcze moimi wizjami weszłam do naszej relacji? Na pewno chciałam, żebyś mi towarzyszył w ważnych dla mnie momentach w moim życiu, bo w poprzedniej relacji nie zawsze ta druga osoba mogła być przy mnie, nie dlatego, że nie chciała, tylko nie miała takiej sposobności czasami, a wiem, że to było dla mnie bardzo ważne. Pamiętam też, że chciałam, żeby ten związek od samego początku był świadomy. Nie wiem, czy pamiętasz, jak w pierwszym miesiącu mówiłam Ci o tym, żebyśmy raz w miesiącu brali kartkę i żebyśmy zapisywali na tej kartce, o czym chcielibyśmy porozmawiać, co na przykład nas zaczęło irytować. I chyba dwa razy pod rząd te dwa pierwsze miesiące były takie, że chcieliśmy brać tą kartkę, ale my nie mieliśmy o czym rozmawiać, bo wszystko było tak cudowne, wiadomo, jak na początku relacji, że nawet jakbyśmy chcieli coś zapisać na tej kartce, to tam były tylko i wyłącznie różowe okulary, byliśmy w sobie tak zakochani, że nic takiego nawet nam nie przychodziło na myśl. Więc wiem też, że chciałam ja i myślę, ty też, żeby ta relacja się też rozwijała. Z czym ty wchodziłeś do tej relacji, do tego związku?
No właśnie wydaje mi się, że u mnie tyle tych rzeczy było, że to można by się za głowę złapać, bo ja miałem bardzo dużo schematów. Przede wszystkim wydawało mi się wtedy też, że wiem, jak dbać o związek, jak wchodzić w związek, jak związek powinien w ogóle przebiegać.
No z biegiem tych lat oczywiście to się też znowu zmieniło całkiem i cały czas się czegoś uczyłem nowego. Myślę, że nazwę to po prostu w ten sposób, że miałem klapki na oczach i dla mnie było tylko coś na zasadzie, że to musi być zrobione tak, a jak nie będzie zrobione tak, to znaczy, że jest źle. Brak obiektywizmu, brak zastanowienia się, spojrzenia może z innej strony, z innej perspektywy na sytuację, na osobę. No, ale wydaje mi się, że to też się bardzo mocno zmieniło. I myślę też, z komunikacją też miałem zawsze spory problem. Też staram się oczywiście nad tym pracować, też nie jest to łatwe. No, ale na pewno jest dużo lepiej niż na początku. Wtedy wydawało mi się, że wiem, jak się komunikować, no, ale później okazało się, że jednak gdzieś u mnie tej komunikacji w ogóle w zasadzie nie ma.
A jest jakaś taka jedna rzecz, o której myślisz, jak zadaję ci pytanie, z czym wszedłeś do tego związku? Z takim jakimś głównym oczekiwaniem, schematem, wizją.
No, myślę, że z racji, że to było właśnie na początku i to było przed taką moją jakąś większą zmianą, no to przede wszystkim wchodziłem z potrzebą tej atencji, że chcę mieć kogoś przy sobie, kogoś, kto będzie mnie kochać, kogoś, komu będzie na mnie zależeć, kogoś, kto będzie zabiegał o mnie. No, myślę, że to były żądania wręcz takie, co nie? Że to nie było takie, że wchodzę w związek otwarty, bo lubię siebie, uwielbiam się i tak dalej, tylko to było właśnie, no niestety albo stety, wejście w związek pod takimi warunkami, że ja oczekuję wiele, no nie? Że ja chcę, żeby ta osoba zapełniła jakieś pustki, że ja chcę, żeby ta osoba coś mi dała, chcę się poczuć lepiej, mając tą osobę obok siebie i tak dalej.
Ale no tak, tak. Ale zaciekawiło mnie zdanie, które powiedziałeś, że chciałbyś, żeby ta druga osoba ubiegała się o ciebie. I patrz, jaki przypadek, jak pięknie puzzle się dopasowują, że trafiasz na osobę, która właśnie nie będzie zapełniała tej twojej pustki, tylko będzie powodowała, dawała ci sytuacje takie, które będą zmuszały cię automatycznie do tego, żeby uzdrowić tą swoją część. Wiesz, o co mam na myśli?
Tak, no to akurat
Że akurat trafiłeś na osobę, która nie dawała ci tego ubiegania się o ciebie. Wiadomo, nie mówimy o tych pierwszych miesiącach, gdzie zakochanie i tak dalej, tam wszystko gra i jest pięknie, ale mam na myśli już późniejsze etapy związku, gdzie właśnie chciałbyś, żeby ktoś się o ciebie ubiegał, a trafiłeś na osobę, która ma ranę odrzucenia.
I która cię odrzucała.
No to właśnie przy tym chciałem to powiedzieć też, że to właśnie śmieszne, że ja właśnie potrzebowałem tego, a ty byłaś osobą, która mi tego na pewno nie da, no nie?
No tak.
No i ja też przez długi czas właśnie miałem często żal właśnie o to, że ja tak bardzo bym chciał, żeby ktoś o mnie zabiegał. Fakt jest taki, że po prostu jest to gdzieś tam taki mój, no problem tego mojego dzieciaka pewnie, nie? Że właśnie jeszcze związane z tą atencją, że nie ma w tym tej męskości, tylko jest dalej ta chęć, żeby ktoś przyszedł, mnie pogłaskał, powiedział, że będzie wszystko dobrze i że mnie kocha, nie?
Mhm.
No, czyli to moje takie małe dziecko. Teraz będzie taki temat o nas samych w zasadzie.
Mhm.
Czego nasz związek nauczył cię o tobie samej? Słońce. Ciężko ci?
Myślę, że tak mocno zadziałało na mnie to pytanie, dlatego że to jest dosyć świeże. Pewnie jakbym pomyślała o wcześniejszych sytuacjach albo czego wcześniej mnie nauczyło, to milion rzeczy by się znalazło, ale takie właśnie najświeższe, które przerabiałam na terapii, to jest to moje odrzucenie. I nauczyłam się tego, że w cięższych sytuacjach, żeby nie zostać odrzuconą, żeby nie poczuć tego uczucia bycia niechcianą, to ja pierwsza odrzucałam. I tam jest bardzo dużo rzeczy ułożonych za tym. Nie będę o nich tutaj teraz mówiła, bo nie starczyłoby nam czasu, ale myślę, że to jest taka jedna z największych lekcji, bo w poprzednich moich relacjach to też się pojawiało i zawsze miałam taki dysonans mocny, że dlaczego z jednej strony tak bardzo chcę, a z drugiej strony tak bardzo nie chcę. I teraz czuję, wiem, że to moje nie chcę w większości wychodziło z tego, że ja się po prostu bałam i łatwiej mi było uciekać. Więc no, myślę, że tak, że ta rana odrzucenia, lęk przed porzuceniem i zobaczenie tej rany i wychodzenie z niej, bo jestem cały czas na etapie wychodzenia z niej, to jest to największe.
Ile czasu zajęło ci pracy nad sobą, żeby dojść do świadomości, że To jest coś, co przeszkadza ci nie wiem, w zdrowej relacji.
No samej terapii myślę, że pół roku, ale tak właśnie i gdyby nie mój rozwój, który trwa już prawie 10 lat, to na tej terapii wcale tak szybko do tego bym nie doszła.
No tak, ale jakby w rozwoju jesteś wcześniej.
I nawet mówiła mi to moja pani, że to widać, jaką pracę ze sobą sama wykonuję na co dzień, bo widzi, jak łatwo czasami trafiają do mnie rzeczy, jak klikają i jak się zmieniają we mnie.
Czyli mniej więcej 9-10 lat zajęło ci dojście do momentu, w którym zdałaś sobie sprawę, że sama zaczynasz uciekać pierwsza, bo boisz się, że to ktoś od ciebie ucieknie.
Tak. I myślę, że gdyby nie terapia, to dalej byłabym w takim schemacie. Terapia mi dużo uświadomiła, bo mój rozwój nie szedł zazwyczaj w kierunku rany odrzucenia. Nie edukowałam się w kierunku rany odrzucenia. Więc pewnie prędzej czy później, nie wiem za ile, wpadłabym na to, ale kiedy? Nie wiem.
Jeśli chodzi o mnie, to w sumie w zasadzie też coś, co zostało odkryte tak nie całkiem dawno temu, bo ty miałaś swoją ranę odrzucenia, ale ja też przyczyniałem się do tego, co się działo. Jestem taki, że potrzebuję sporo przestrzeni wokół siebie. Lubię, jakby z jednej strony potrzebuję tej atencji i chcę mieć drugą osobę blisko siebie, ale z drugiej strony często też potrzebuję przestrzeni dla siebie, takiego oddechu. Jest to też związane z tym, no, jak wyglądało u mnie życie wcześniej, bo to się jakby samo się nie pojawiło znikąd.
Autonomia, nie?
No tak, ale właśnie mam taką bardzo dużą, mocną potrzebę autonomii, czyli tego, że wyznaczenie takiej granicy, co jest moje, wyznaczania przestrzeni dla siebie, pokazywania, że jestem osobną jednostką, niezależną i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużą potrzebę tego mam.
Ale przepraszam, że Ci przerwę, ale to znowu pięknie pokazuje, jak te puzzle się uzupełniają, że Ty jesteś osobą, która daje mi przestrzeń do tego, żebym ćwiczyła, że to nie jest o tym odrzuceniu, że Ty mnie nie odrzucasz, tylko jest to o tej Twojej autonomii i że Ty to robisz, bo potrzebujesz wewnętrznie, nie dlatego, że mnie nie kochasz. I no, piękna to jest dla mnie przestrzeń, żeby właśnie zmieniać ten schemat, to przekonanie w głowie.
I właśnie przez to, że potrzebuję tak tej autonomii, to jak często było między nami właśnie dobrze, to zaczynało mi brakować przestrzeni dla siebie i jakby podświadomie Odpychałem cię od siebie, co skutkowało w końcu w tym, że się zazwyczaj rozstawaliśmy i krąg się zataczał. Czy była w tobie jakaś taka cecha, którą wcześniej wypierałaś bardzo mocno?
Nie jest to cecha, na pewno, ale wypierałam to, że mam w sobie dużo złości. Może nie wypierałam, że tego nie widziałam, bo ja to widziałam, tą złość, ale jej nie akceptowałam. I to jest, myślę, że bardzo duże, bo ta złość się pojawiała, ja jej nie rozumiałam, ja jej nie akceptowałam. To jeszcze bardziej powodowało, że ta złość narastała we mnie. I w momencie, kiedy zaczęłam pracować z emocjami, kiedy zaczęłam pracować z tą złością, kiedy zaczęłam rozumieć, że te emocje cięższe wcale nie są złe, to zaczęło być mi łatwiej. I teraz w momencie, kiedy w ogóle mam narzędzia, które stworzyłam, pomagające mi radzić sobie z tą złością, ale nie na zasadzie, że już nie będę jej czuła, żeby do mnie w ogóle nie przychodziła, tylko żebym wiedziała, jak ją poczuć bezpiecznie, to teraz już nie mam czegoś takiego, że jej się boję. A czy w tobie była jakaś cecha, którą wypierałeś? Albo część ciebie, której nie akceptowałeś?
Szukałem zawsze tej pewności siebie w różnych rzeczach. W siłowni też. I właśnie w tym, że chciałem przebywać między innymi ludźmi ciągle. Więc nie tylko jakby chciałem tej atencji, ale też tej pewności siebie szukałem. I na pewno też tej pewności siebie szukałem w tym, żeby być fajniejszym, nie wiem, ładniejszym, lepiej wyglądającym, mądrzejszym, lepiej zarabiającym i tak dalej. Chodzi o to, że przede wszystkim nie potrafiłem zaakceptować tego właśnie, jaki jestem, tylko ciągle szukałem tego, jaki nie jestem. I ciągle szukałem jakichś braków. W takim razie czego nauczyłaś się o swoich granicach?
Myślę, że nauczyłam się bardzo dużo, bo byłeś też na początku osobą, która te moje granice bardzo mocno przekraczała. Ale też z drugiej strony, jeżeli chodzi o granice, to myślę, że w ostatnim czasie dosyć mocno zaczęłam słuchać swojego ciała i granica, mam na myśli przestrzeń, że też potrzebuję dużo tej przestrzeni, nie tylko będąc cały czas z tobą, ale tej przestrzeni takiej będąc sama ze sobą. I nawet ostatnio jak byliśmy w Zakopanem na sesji, gdzie 7 godzin spędziliśmy na przytulaniu się, na całowaniu i po prostu byciu cały czas przy sobie, to po tym czasie oboje czuliśmy, że potrzebujemy tej przestrzeni, że ta potrzeba mocno wzrosła.
tej separacji. Więc fajnie, że dostrzegamy to, że ja to dostrzegam, będę o sobie mówiła, bo wiem, że w momencie, kiedy to nie jest dostrzegane, kiedy nie czujemy, że ta nasza przestrzeń, ta granica jest zaburzana, to narasta w nas złość, irytacja, a wiadomo, im bardziej ta irytacja narasta, wzrasta, tym jest większe prawdopodobieństwo, że pokusimy się o największą głupotę. A ty nauczyłaś się czegoś o swoich granicach?
Myślę, że ja przez długi, długi czas niczego się totalnie nie nauczyłem o swoich granicach i myślę, że to już dopiero niedawno czegokolwiek się nauczyłem, bo jak Paulina dobrze wie, właśnie przez to też naruszane były jej granice, bo ja zawsze byłem taki, że parłem bardzo mocno, bez względu na to, czy kłótnia się dopiero zaczęła, czy już była w bardzo złym stadium, to ja zawsze dążyłem, żeby ona trwała dalej, ta kłótnia, rozmowa, czy cokolwiek tam jeszcze innego, bo było we mnie takie przeświadczenie zawsze, że to musi zostać rozwiązane tu i teraz. Nie było czegoś takiego jak miejsce na przestrzeń, odpoczynek, ochłodzenie głowy, nic takiego. I przez to, że na początku Paulina pokazała mi, że ona potrzebuje tej przestrzeni. Później dzięki terapii ja też zauważyłem, że jakby nic dobrego nie wynika z tego, że emocje są coraz większe i wzrastają. Ja kontynuuję rozmowę i zazwyczaj prowadzi to w ślepy zaułek, bo emocje wtedy i we mnie, i w tobie jeszcze bardziej wzrastają i to jest tylko jakby do wybuchu prowadzi.
Zaostrzenie konfliktu.
No tak.
Mhm.
I ja też mam takie prawo i ja też mogę w pewnym momencie powiedzieć stop, idę sobie ochłonąć, to jest dla mnie już za dużo. Nigdy jakby nie patrzyłem na to w ten sposób. Ostatnio zacząłem robić tak coraz częściej i bardzo dobrze się z tym czuję, bo jakby no dobrze, że ty możesz, znaczy no każdy z nas może takie rzeczy robić, ale Paulina zazwyczaj tylko to robiła. Ja nigdy z czegoś takiego nie korzystałem, nie brałem tego w ogóle pod uwagę.
To prawda.
A ostatnio zaczynam korzystać, bo no czuję się dobrze z tym, bo jakby mam świadomość, że jak już czuję, że następuje taki moment, w którym nie przestaję panować nad swoimi emocjami i to one zaczynają dyktować mi, w którą stronę idzie temat, kłótnia, argumentacja, no to w tym momencie mogę się zatrzymać, ochłonąć i potem ewentualnie wrócić do tej rozmowy. To na zakończenie pytanie, kim jesteśmy, kim jesteś dzięki naszej relacji.
O, znowu się będę wzruszać.
Myślę, że takie pierwsze słowo, które do mnie przychodzi, to przede wszystkim sobą, bo ty mi dajesz przestrzeń do bycia sobą i już nie muszę mieć żadnych masek na sobie. I nieważne, jaki ja kierunek w życiu obierałam, nieważne, w jakie rzeczy ja wierzyłam, z jakimi rzeczami abstrakcyjnymi dla kogoś ja do ciebie przychodziłam, a ty potrafiłeś nawet się tym zaciekawić i mnie nie oceniałeś. I myślę, że też najpiękniejsze jest dla mnie to, że mimo naszych kłótni, mimo tego, że czasami po prostu się nienawidzimy, tak bardzo się nie lubimy, że mamy ochotę po prostu iść jak najdalej od siebie, to ty jesteś moim domem i tego się też nauczyłam, że ja jednocześnie mogę cię nie lubić, ale kochać całym sercem i mogę się od ciebie oddalić, ale to nas nie definiuje jako związku, że nasz związek jest zły. Nauczyłam się akceptować to, jak jest i nie mówimy tutaj o skrajnościach, jakichś takich mocnych nadużyć, które pojawiają się w związkach.
Podsumowując, jesteś totalnie inaczej patrzącą osobą na związek niż kiedyś.
Tak. Dzięki tobie, dzięki temu, że walczyłeś, dzięki terapii, dzięki mojej własnej codziennej pracy zrozumiałam, że nic nie jest czarno-białe w relacji i że w związku, w zdrowym związku też występują kłótnie, w zdrowym związku też są momenty oddalenia się od siebie i w zdrowym związku pełnym miłości ja też mogę być wkurwiona na ciebie, wściekła na ciebie, nie lubić cię, ale i tak wracać i cię kochać.
No ja myślę i niejednokrotnie wracam do tego, że wierzę, że gdyby nie nasz związek, mam nadzieję taką, że też jakimś sposobem wszedłbym jakoś na tą ścieżkę zainteresowania rozwojem, zainteresowania swoimi emocjami, tym jaki jestem i dlaczego taki jestem. Mam taką nadzieję. No ale jestem przekonany, że jakby to dzięki Tobie, akurat w tej wersji mojego życia, <laughs> a nie alternatywnej, to wszystko się zaczęło i tak się potoczyło, bo tak naprawdę to, jaki jestem dzisiaj, to jest tylko i wyłącznie zasługa naszego związku. I to jest mega zajebiste i zawsze jak myślę o tym, to strasznie dumny z tego jestem, że tak to wygląda. I myślę, że też to, co powiedziałaś, że też przede wszystkim Inaczej patrzę na relacje, przede wszystkim patrzę na ciebie jako na mój dom właśnie. Tak jak ty. Bez względu na to, tego się też nauczyłem, bez względu na to, gdzie jesteśmy. To ten dom stworzymy sobie sami.
Przed nagrywaniem się pokłóciliśmy. No. To tak, żebyście nie myśleli, Boże, co oni są cudowni, jaki oni mają cudowny, świadomy związek. Oczywiście jest on bardziej świadomy niż kiedyś, ale jeszcze też jest dużo pracy przed nami, prawda?
No, bardzo dużo. Także dziękujemy, jeśli ktoś dotrwał do końca. Mam nadzieję, że ktoś sobie coś z tego wyciągnie.
Jeżeli trafiło to do czyjegoś serduszka, to się bardzo cieszymy. Wiemy też, że nasza perspektywa, nasze myślenie nie zawsze też będzie trafiało do wszystkich osób. Nie oczekujemy tego, ale tworząc rzeczy w internecie chcemy też tworzyć wartościowe rzeczy, prawda?
Tak, no.
Bo widzimy, ile jest takich głupotek, rzeczy, które tak naprawdę nic nie wnoszą i chcemy być tą taką najmniejszą chociażby cegiełką, która będzie to zmieniać.
Tak, jak komuś przez to pomożemy, to będziemy na pewno się z tego bardzo cieszyć.
Dziękujemy Wam bardzo i będziemy nagrywać więcej takich filmików.
Dziękujemy.
Nie wiem jak to, bo to nie jest podcast, no bo to nie jest podcast, jak to nazwać?
A co to?
Więcej rozmów.
No.
Więcej rozmów, tak.
Więcej rozmów.
O ile się nie pożeremy przed nagrywaniem. Pa, pa!
Pa, pa. Ciekawe, czy się nagrało całe, jak całe to kurde sztos. Yeah.